Ksiądz Michał mówił właśnie, że ten fragment, że Ewangelia jest najprostsza do komentowania. Ewangelia faktycznie może i tak, ale temat dzisiejszy zaraz zobaczymy czy na pewno. Z Ewangelii według Świętego Marka, rozdział 12, od wiersza 28. Zbliżył się do Jezusa uczony w piśmie i zapytał go które z przykazań jest pierwsze wśród wszystkich innych. Jezus odpowiedział: Pierwsze jest: Słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest Panem jedynym. Będziesz miłował Pana swojego Boga całym swoim sercem i całą swoją duszą i całą swoją myślą i całą swoją mocą. Drugie jest: Będziesz miłował bliźniego swego jak samego siebie. Nie ma innego przykazania większego od tych. Wtedy uczony w piśmie rzekł: Dobrze, nauczycielu, trafnie powiedziałeś: Jedyny jest i poza nim nie ma innego miłować go całym sercem i całą myślą i całą mocą oraz miłować bliźniego jak samego siebie czymś więcej jest niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozsądnie się odezwał, powiedział mu: nie jesteś daleko od Królestwa Bożego. Nikt już więcej nie śmiał go pytać. Oto słowo Pańskie. Przykazanie miłości Boga i Bliźniego. No to jest trudny temat Boża Miłość. Ksiądz Michał w zasadzie w swoim pierwszym tutaj nauczaniu dzisiaj. Już istotę mi zabrał, więc w zasadzie nie, nie bardzo by było o czym powiedzieć. Ale zanim wejdę w temat tego, o czym chciałbym, właśnie tego przykazania miłości, tego największego z wszystkich przykazań, moi drodzy, takie ćwiczenie gimnastyczne. Siedziałem tam w konfesjonale, posługiwałem, trochę się modliłem. I miałem takie dość mocne przeczucie, żeby w momencie, kiedy będę do Was mówił, zapytać w jakim celu celu aby wielu z Was uwierzyło jeszcze mocniej w to co się dzieje yy, miłość do Pana Boga to relacja. I wierzę głęboko, że Pan Bóg dzisiaj po raz kolejny, po raz kolejny robi pierwszy krok. I wierzę głęboko i bardzo będę prosił te osoby, jeżeli tak się stało, to żebyście podnieśli rękę, że dzisiaj w trakcie tego naszego spotkania. W trakcie słuchania Słowa Bożego, w trakcie słuchania nauczań, w wielu sercach pojawiło się takie mocne pragnienie a takie mocne pragnienie wrócę do domu i biorę się za czytanie Pisma Świętego. Ręka do góry. Jedno tylko, wysoko. No podnieś się, niech inni zobaczą. Zobaczcie, moi drodzy. Wiem, że są jeszcze inni, którzy się wstydzą. Kochani moi, ja sobie tego nie wymyśliłem i to nie jest e, jakieś, że tak powiem, e, psychomanipulacja w tłumie, tylko to jest potwierdzenie tego, co się dzieje. Pan Bóg wychodzi do nas z inicjatywą. On nas zaprasza. Do czego? Do tego, żebyśmy doświadczali Jego miłości. My słyszymy te przykazania. Jak słyszę przykazanie, nakaz, zakaz, to od razu generalnie mam jakiś taki odruch. Reakcji odwrotnej. Ale tak na dobrą sprawę te przykazania one są niczym innym jak odpowiedzią na to, z czym Pan Bóg do mnie przychodzi. Moi drodzy, właśnie największe przykazanie, przykazanie miłości Boga i bliźniego. My generalnie znamy 15 przykazań. Nimi, nimi kierujemy się w życiu, czyli 10 bożych pięć kościelnych, i to czasami tak się okazuje za dużo. Skąd to pytanie faryzeusza? Zapewne już, kiedy słuchamy różnych kazań, komentarzy do tej Ewangelii, to doskonale wiemy, że Żydzi mieli tych przykazań trochę więcej. 613. Trochę więcej. Faryzeusze, uczeni w piśmie, oni znali je do, dokładnie. Natomiast właśnie. Yy, Czemu miały służyć te przykazania, te różne przepisy, te różne wymagania, które były postawione z narodowi wybranemu, no, regulowały po prostu życie społeczne, ale życie społeczne, które było osadzone po prostu na Panu Bogu, na Bożym prawie. I tak na dobrą sprawę te wszystkie zasady, one skupiały się w tych dwóch przykazaniach: miłości Boga i miłości bliźniego. W relacji wobec Pana Boga, czyli w tej pionowej relacji między człowiekiem a Panem Bogiem, tej wertykalnej i tej horyzontalnej, czyli między ludźmi. Relacja. To nie jest psychologizowanie, moi drodzy, ale właśnie uświadomienie sobie, że człowiek nie jest samotną wyspą. Jest powołany do życia we wspólnocie, do życia w komunii i z Panem Bogiem, i z drugim człowiekiem. I moi drodzy... Kiedy zastanawiałem się nad tą dzisiejszą Ewangelią, nad tym właśnie znowu zaznaczeniem przez Pana Jezusa, co tak naprawdę jest najważniejsze w tych naszych relacjach i w tych relacjach z Bogiem, w tych relacjach z ludźmi, to oczywiście wybrzmiewa nam miłość. Wydawać by się mogło, że ten temat miłości już jest przerobiony na wszystkie możliwe strony z każdej możliwej strony dotknięty w nauczaniu kościoła może i tak ale pytanie na ile faktycznie ja jako chrześcijanin ja jako dziecko Boże ja jako członek tej czynnej wspólnoty tej czynnej rodziny tak praktycznie żyję i doświadczam miłości nie? Na ile to jest obecne w moim życiu? Bo zobaczcie, moi drodzy, miłość to jest to, co definiuje Pana Boga. Wiemy, że święty Jan nam podaje tę definicję, Bóg jest miłością. Bóg jest miłością. I teologowie powiedzą, że istotą Pana Boga, kiedy pójdziemy w metafizyczny język, Istota to jest zbiór cech, które sprawiają, że dana rzeczywistość, że dana rzecz jest daną rzeczą. Czyli to co wszystko, co sprawia, że Pan Bóg jest taki, a nie inny, że jest wszechmocny, że jest nieskończony, że jest najwspanialszy. To filozoficznie ktoś powie, że istotą Boga jest to, że Bóg jest. Taki, a nie inny i tyle. I, i, i nie zmienimy tego. Natomiast chrześcijańska nauka Jezus Chrystus nam pokazuje coś zupełnie innego: że to bycie Boga to jest miłość. To jest miłość, która się rozlewa, bo miłość musi się rozlewać, bo miłość musi się dzielić, bo miłość musi być przekazywana, bo to jest natura miłości. Istotą Boga jest właśnie miłość. Bóg, który nam się objawia w osobie Jezusa Chrystusa, Ojciec, Syn i Duch Święty, to jest wspólnota miłości. To jest wspólnota osób, które są w relacji, która z kolei jest miłością. Yy, może to brzmieć trochę jak masło maślane, ale powiem wam moi drodzy, że ja ciągle przeżywam jakiś moment ciągłego nawracania się i, i przechodzenia z tego myślenia yy, i życia właśnie, że Pan Bóg nas ze wszystkiego rozlicza. Oczywiście. To jest ważne, żeby weryfikować swoje życie, swoje postępowanie, swoje zachowanie, swoje relacje yy, i wiemy, że będziemy rozliczeni z tych różnych naszy, naszych czynów, ale z perspektywy Bożej miłości. I kiedy sam odkrywam w swoim życiu to, że Pan Bóg mnie umiłował, że jestem Jego umiłowanym dzieckiem, to naprawdę napawa wielką radością, aż się chce tym z innymi dzielić. Niektórzy już mówią, że chopie, weź, że z tym nawracaniem, się zacznij gadać po staremu, bo już nie da słuchać tej Bożej miłości. Ale nie da się, moi drodzy, nie da się, kiedy, kiedy doświadcza się właśnie tego, że Pan Bóg Cię kocha. I słowa Jezusa, które mówią, że to jest najważniejsze w życiu, to faktycznie tak jest. Zobaczcie, moi drodzy, my mamy kierować się w życiu miłością, bo to jest też. Realizacja tego, do czego wzywa Jezus. Będziesz miłował Pana Boga tymi wszystkimi rzeczywistościami swojego życia. I zobacz, co mówi znowu święty Jan w Ewangelii, przytaczając słowa Jezusa: Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. A więc zobacz, bracie i siostry, że jeśli miłujesz Boga, to w Twoim życiu przejawiają się konkretne zachowania w praktyce. Poprzez zachowywanie takich czy innych przykazań. To nie jest kwestia tego, że zachowując przykazania, miłuje Boga, ale poprzez doświadczenie miłości Boga, żyjesz po prostu tymi zasadami, które są wpisane w miłość Pana Boga. Kto ma przykazania moje i zachowuje je, ten mnie miłuje. Znowu zaproszenie do, konkretnego, do konkretnej realizacji tych przykazań. W pierwszym liście świętego Jana czytamy takie słowa Po tym zaś poznajemy, że Go znamy Jeżeli zachowujemy Jego przykazania Kto mówi znam Go, a nie zachowuje Jego przykazań Ten jest kłamcą i nie ma w nim prawdy Kto zaś zachowuje Jego naukę W tym naprawdę miłość Boża jest doskonała I to, to pierwszy list świętego Jana, drugi rozdział, wiersze 3-5 Jeden czasownik zwrócił tu moją uwagę Potem zaś poznajemy, że go znamy. W języku biblijnym znać kogoś bardzo często oznacza wejść z nim w intymną relację. Bardzo często jest mowa, że ten mężczyzna poznał tę kobietę i to oznacza, że zostali zjednoczeni w akcie małżeńskim. Dokonało się takie zjednoczenie. Poznać kogoś to wejść w tak bardzo bliską, intymną relację. I zobacz, bracie i siostro, kiedy Bóg nas wzywa do miłości, to wzywa też do tego, żebyśmy Go poznawali, żebyśmy wchodzili z Nim w intymną relację, w bardzo intymną, abyśmy Boga wpuszczali w każdy najintymniejszy zakamarek mojego, naszego życia, w najciemniejszy, w ten najbardziej tajemniczy też. Abyśmy go zapraszali, abyśmy z nim przeżywali każdy wymiar naszego życia. Znać. Miłość opiera się na poznaniu. Jesteśmy wezwani, by bo miłować Boga i Bliźniego. Znaczy bliźniego, czyli wszystkich ludzi. No, można kochać Johna Smitha w Waszyngtonie, pewnie tam jakiś żyje. Ale trudniej się kocha sąsiada, z którym drzeszkoty od lat, o trzy palce miedzy. Nie? Kochać Boga i bliźniego? Wejść najpierw w Poznanie Pana Boga. I moi kochani, to jest niesamowita droga też, że najpierw wchodzimy w miłość czy w tę relację poznania Pana Boga i poznawania Go, a dopiero z tego będzie wynikała nasza miłość do yy, bliźniego, do drugiego człowieka. I teraz warto sobie zadać pytanie, na ile to przykazanie? Jest obecne w moim życiu. Dlaczego zadałem to pytanie na początku, kogo dzisiaj ukuło coś w sercu? Bo wierzę głęboko, że Pan Bóg dzisiaj po raz kolejny puka do serca, bo zaprasza Cię do tego, żebyśmy się bliżej poznali, żebyśmy doświadczali swojej obecności. W czym to będzie owocować? W miłości do bliźniego, w bardzo konkretnej miłości do bliźniego, do drugiego człowieka. Czym jest ta miłość? Definicji pewnie możemy znaleźć bardzo wiele, ale znamy chociażby tę najprostszą, że miłość to pragnienie dobra tej drugiej osoby, drugiego człowieka. Zupełnie bezinteresownie, bez oczekiwań, że dostanę zwrot za moją inwestycję, zaangażowania w tę czy inną relację. Yy, miłość. Którą się kierujemy, miłość, którą czerpiemy od Pana Boga, którą Bóg dzieli się z nami, to relacja, która daje wolność. To nie znaczy, że w tej wolności i w relacji z drugą osobą nie doznam krzywdy i zranienia. To mnie wcale przed tym nie chroni, ale otwiera moje serce na wolność moją i drugiej osoby. Miłość! To także dar przebaczenia, więcej, brak przebaczenia potrafi zablokować mnie na doświadczanie miłości i na dzielenie się miłością. Zobaczcie, moi kochani, że jakże mocno trzeba wchodzić w więź z Panem Bogiem, jakże mocno trzeba wchodzić w poznanie Boga, żeby wprowadzać przykazanie miłości praktycznie w swoje życie. E, przychodzi mi na myśl taka scena z książki, z filmu oczywiście, e, Chata Pola Yanga. Myślę, że większość z was widziała czy film, czy czytała książkę. Jest tam taka jedna scena, która bardzo mocno do mnie przemawia. To jest scena, kiedy McKenzie spotyka Bożą Mądrość. Na temat tej sceny wielu teologów tam dywaguje, że, że w zasadzie została ukazana nie Trójca, a Czwórca Święta i tam, że to protestancki, nie katolicki, i tak dalej. Abstrahując od tego, spotkanie z Bożą mądrością w tej jaskini, gdzie było ciemno, tam, kiedy ta mądrość Boża ukazuje Mekkenziemu logikę Bożej miłości, Poświęcenie, gotowość do poświęcenia, gotowość do rezygnacji z samego siebie w imię czego? W imię miłości. Mnie osobiście ta scena uświadamia właśnie to, co czyni Bóg. Ta scena mi uświadamia też to, do czego każdy z nas jest powołany. Ja też myślę, że w tym naszym nakazie miłości zwłaszcza bliźniego. Myślę, że wielu z nas powinno powracać do momentów swoich ran, do momentów swoich zranień, bo przede wszystkim Boża miłość jest w stanie uzdrowić każdą z tych ran, ale pod warunkiem, że pozwolimy Bogu tam wejść. Pozwolimy Mu wejść z przebaczeniem. Czym jest to przebaczenie? To przede wszystkim rezygnacja z prawa odwetu. Rezygnacja z kary za krzywdę, którą doznałem. To jest właśnie ta scena z filmu Hata. Doświadczanie Bożej Miłości to jest właśnie kierowanie się tym, czego sam Chrystus dokonał w życiu. Wziął krzyż, umarł i zmartwychwstał. To on dokonał już zapłaty za Twoje moje zranienia. Za Twoje moje upadki, miłość aż do końca. Moi kochani, zapraszam Was dzisiaj i od dzisiaj do tego, abyśmy zachwycali się Bogiem, który miłuje aż do końca, Bogiem, który swoją miłość wylewa na wszystkich, którego miłość jest tak potężna, że rozlewa się na cały wszechświat, i najlepszym dowodem tej miłości. Nie są sakramenty, ale jesteś Ty i ja. Bóg tak nas ukochał, że chciał, żebyśmy zaistnieli i doświadczali Jego bliskości. Amen.